Damian, kawał ciężkiej pracy tutaj w Zakopane, tak jak popatrzyłem na ten trening wasz, dużo się dzieje, dużo nowych rzeczy przerabiacie. Jak to przyjmujesz, jak to wpływa na twoją formę?
Tak, ciężka robota, nie jest łatwo, tą krótką przerwę mieliśmy troszkę po Tajlandii, już zasuwamy, już na tych dobrych torach jesteśmy. A tak, są nowe elementy, które no, są potrzebne na takim poziomie jak igrzyska, żeby zaskoczyć, bo wiem, że jak my tutaj wszystkich swoich przeciwników jakby rozpracowujemy, to tak samo działa to w drugą stronę i wiem, że oni też będą mieli plan pode mnie, więc miło będzie ich zaskoczyć czymś.
No właśnie, to jest poukładane. To jest, tak jak Mateusz mi powiedział, że macie w swojej kategorii wagowej ty chyba 20, 16 i pod każdego z tych zawodników jest indywidualne przygotowanie, żeby go poznać, żeby zobaczyć, jak boksuje, tak?
Tak, no żeby nie było zaskoczenia, żeby mniej więcej zrobić ten plan A, B, C, wiadomo, ale chodzi o to, żeby jak już będzie na losowaniu trafić ten zawodnik, to wiadomo, jaką boksuje, jaką pozycję, czy on bardziej w ataku, czy w obronie, po prostu żeby mieć jakiś taki mały obraz tego, na co mamy być przygotowani, żeby nie marnować czasu na to.
No dzisiaj dużo tego było w ringu. Tak wygląda każdy dzień na obozie?
Różni się, bo to nie jest tak, że jest technika, są ciężkie treningi, tylko wiadomo, jest inna technika. W jednej gdzie mam na przykład siłkę, te treningi są tak jakby rozłożone, żeby te zmęczenie było dosyć mocne, ale nie za mocne.
Mhm. Jak ty się czujesz w ogóle fizycznie? No bo ta Tajlandia troszkę cię zdrowia kosztowała. 5 bardzo mocnych walk. Ten odpoczynek, który był, wystarczył?
Myślę, że tak, już zbyt, zbyt, zbyt blisko te igrzyska są olimpijskie, żeby sobie tak pozwolić na totalny luz. Ja tam po prostu czułem, że forma była fajna, teraz tak jakby to w głowie miałem, że chciałem to podtrzymać, więc taki odpoczynek nie miałem taki na spokojnie, nic tam w ogóle. Nawet tak trochę tam coś się ruszałem, ale tak bardziej, żeby tutaj głowa odpoczęła, a tak to gdzieś tam cały czas w tyle głowy był ten cel, więc jest wszystko okej.
Podczas tego obozu jest zaufanie zapewne do trenera głównego, który te wszystkie akcje wymyśla i cały ten myśl szkoleniową, ale dla ciebie co w tej chwili jest najważniejsze?
Spokój, spokój przede wszystkim mi się wydaje teraz taki, mam obrany cel, ważne, że właśnie, że kontuzji nie ma nic, jestem taki spokojny, są ciężkie treningi, ale wiem, że po prostu trenerzy mają taki plan jak przed Tajlandią, po prostu zaufałem im wcześniej, teraz też im zaufam i spokój, który mam i niech on się po prostu utrzyma. Żeby żadnej kontuzji nie było, bo wtedy jest ten lekki niepokój, gdzieś by się to wkradło, a to nie jest potrzebne.
Kombinujesz, żeby samemu coś przeglądać tych przeciwników, zerkać, szukać w necie, czy po prostu nie tracisz na to czasu, ufasz trenerowi? Jak to wygląda?
Ja nie muszę kombinować, tutaj trener to już całą rozpiskę wszystkich zawodników dał i walkę wygraną i przegraną, to mniej więcej opisał tych zawodników, więc jest spokój, wszystko mam czarno na białym, mogę sobie oglądać kiedy chcę, dostaliśmy to w pliku i w wolnym czasie wszystko mam w pliku, mam wszystko trener.
Aha, czyli masz już w ogóle masz już wszystkich przeciwników przygotowanych.
Tak, więc teraz tylko mogę przeglądać spokojnie. Przed każdą techniką tam sobie zobaczę jakiegoś. No teraz głównie pod Majkut, tak sobie jakby szukałem tych Majkutów bardziej, nie?
Ilu masz majkutów, wiesz?
11.
O rany.
11? Albo 11 będzie chyba. No.
No to nieźle, to jest naprawdę...
No ja też, to 12, bo ja trochę też czasami. <laughs> Tak.
<laughs> Czasami ci wyjdzie jakiś taka akcja na Mańkuta.
Tak.
A tobie jak się boksuje w ogóle z Mańkutami?
No zależy jaki, to tak to czy tam od Majku, czy ten.
Zależy jaka ranga imprezy, nie?
No właśnie, nie? Ale to ja tam lubię, nie ma tak, że jakoś tak, że o Majku, że wiem jak boksować z nimi, tylko to zależy od zawodnika, jaki on ma styl, to czasami ten normalna pozycja jest bardziej niewygodna niż Majku, więc to dużo zależy od zawodnika, od jego stylu boksowania niż od samej pozycji.
Krótko mówiąc, bardzo intensywne, ale dobre zgrupowanie.
Tak, dobra, kontuzji nie ma, zdrówko jest, humory też dopisują, praca.
I niech tak będzie, Damian, wszystkiego dobrego.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.